Pewien mułła usłyszał wołanie mężczyzny. Czy ktoś widział mój klucz? Czy ktoś z was może widział mój klucz? Stoję tutaj w pyle drogi, a moje drzwi pozostają zamknięte. Czy ktoś może z was widział mój klucz? Czemu tak krzyczysz, człowieku? Powiedział do niego mułła. Stój tutaj, skoro są to twoje drzwi. Być może znajdzie się ktoś, kto pomoże ci je otworzyć. Twoja sytuacja jest i tak o wiele lepsza od mojej, bowiem ja nie mam ani klucza, ani drzwi. Dałby Bóg, abym znalazł swoje drzwi otwarte czy zamknięte.